Ludzie mówią, że małżeństwo to codzienność, ryż, sól, olej i ocet. Ale ja wiem, że małżeństwo to często cierpliwość, nadzieja i modlitwa. Niektórych słów nie trzeba wypowiadać do ludzi. Najpierw powiedz je Panu. Modlitwa. Pierwsza. Panie Jezu, proszę Cię, chroń nasze serca, abyśmy w rozczarowaniu nie stali się sobie obcy, ale w słabości umieli się wspierać. Modlitwa. Druga. Kiedy się kłócimy, milczymy, czujemy się zmęczeni, wejdź między nas. Nie po to, by rozsądzać, ale by uleczyć to, co się między nami zepsuło. Modlitwa trzecia. Panie Jezu, pragnę kochać tak, jak Ty kochasz, wierząc, że miłość potrafi przezwyciężyć każdą burzę. Drogi przyjacielu, jeśli i Ty martwisz się o swoje małżeństwo, napisz: Panie, proszę, wejdź w nasze małżeństwo. Obserwuj mnie i dołącz do grupy WhatsApp na stronie głównej. Razem będziemy się modlić o nasze rodziny i nie poddamy się w miłości. Udostępnij to komuś, kto potrzebuje nadziei, ale nie umie o nią poprosić. Może właśnie na te słowa czeka.